W tym materiale omówimy najnowszą i najlepszą aktualizację, która dotknęła Helldivers. Zmian jest ogromna ilość, więc zaczynamy bez żadnego przedłużania. W ramach wstępu zapraszam też na naszego Discorda, link w opisie. Pierwszą zmianą jest wartość obrażeń, które przebijają się przez pancerz, ale tutaj użyję klasycznej techniki, by zobrazować, o co chodzi. Mamy pięknego Helldivera, wyposażonego w Senatora. Senator zadaje sto siedemdziesiąt pięć obrażeń i przebija średni pancerz. Pojawia się przerażający strażnik roju, którego pancerz również jest średni. Dotychczas przebicie średniego pancerza bronią o średniej penetracji obniżało obrażenia o pięćdziesiąt procent. Teraz wartość obrażeń, które przechodzą, jest równa sześćdziesięciu pięciu procent. Drugą zmianą z generalnego balansu jest zmniejszenie dodatkowych obrażeń w głowę ze stu procent do pięćdziesięciu procent. Tak więc mnożnik trafienia w głowę dla gracza będzie niższy, ale za to nieco zwiększyli otrzymywanie obrażeń na innych częściach ciała. Teraz czas na wzmocnienia broni głównych. Podstawowy wyzwalacz i wersja karabinowa obrażenia plus dziesięć, siła stageru plus pięć, dodatkowy magazynek oraz dodatkowy magazynek na start. Rycerz plus piętnaście obrażeń, mniejszy odrzut i pełne odnawianie amunicji z zaopatrzenia. Wyzwalacz hukowy ma teraz magazynki bębnowe z pojemnością sześćdziesięciu pocisków, ale za to liczba magazynków zmniejszona do sześciu z dziesięciu. Ujędrniacz plus pięć pocisków w magazynku i dodatkowy magazynek na start. Łamacz wrócił do szesnastu pocisków w magazynku oraz zwiększono mu stagger o pięć punktów. Łamacz kozak ma zmieniony system rozrzutu. Teraz śrut jest wypluwany bardziej poziomo, by pokryć hordę. Zwiększono mu też obrażenia do dwustu czterdziestu. W tym miejscu wspomnę o w końcu naprawionych mechach. Ich oba ramiona są w pełni celne i są w stanie celować pod siebie. Ich bronie też zostały wzmocnione, ale to nieco później. Kosa szybciej się chłodzi, ma nowy lepszy celownik, zerowy odrzut i prawie natychmiastowo podpala przeciwników. Kusza jest teraz bardzo przyjemną bronią nawet na dziesiątce. Zwiększono zasięg eksplozji o pięćdziesiąt procent i podniesiono obrażenia z eksplozji ze stu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu. Eruptor odzyskał odłamki i efektywnie eliminuje grupy przeciwników. Odłamków jest trzydzieści, każdy z nich zadaje sto dziesięć obrażeń, a zasięg wybuchu zwiększony o trzydzieści trzy procent. Za to obrażenia od wybuchu spadły do dwustu dwudziestu pięciu. Obrońca zyskał pięć obrażeń na pocisk. Czy wiesz, że teraz tropiciele wydają dźwięki podczas używania swojego kamuflażu? Wyzwalacz penetrator, obrażenia podniesione do sześćdziesięciu. Gorliwiec, obrażenia zwiększone do stu sześćdziesięciu pięciu. Gorliwiec antysnajper, obrażenia zwiększone do dwustu i lekko silniejszy stagger. Świetnym dodatkiem jest też koło z wyborem emotki.
Błyskacz stunuje przeciwników z siłą zależną od ilości trafionych piorunków. Płomień zwiększono obrażenia o pięćdziesiąt procent i większe przebicie pancerza, tak jak każda broń ogniowa. Wzmocnienia dostały też trzy pistolety. Rozjemca, dodatkowy magazynek. Sztylet wolniej się przegrzewa, zerowy odrzut, obrażenia zwiększono o pięćdziesiąt i szybciej podpala przeciwników. Frytkownica zyskała zwiększone obrażenia o pięćdziesiąt procent oraz przebicie pancerza, podobnie jak płomień. Ciekawostką jest, że sierp oraz spalacz mają nowe efekty dźwiękowe. Granat odłamkowy otrzymał o pięćdziesiąt procent większe obrażenia na odłamkach, zwiększono maksymalną ilość w ekwipunku do pięciu oraz zwiększono zasięg wybuchu. Granat termitowy otrzymał obrażenia zwiększone o tysiąc dziewięćset i nie, to nie jest błąd. Jednym granatem w głowę zabijesz każdego szturmowca, palownika, kolosa, a nawet tytana. Jedna sztuka wystarczy też do zniszczenia fabrykatora botów, nieważne z której strony zostanie przyczepiony, ponieważ również i one zostały przerobione. Od teraz posiadają zasób punktów życia i da się je zniszczyć z każdej wyrzutni rakiet po odpowiedniej ilości trafień. Teraz czas na manewry, a tutaj znajdziemy najlepsze zmiany, które dają możliwość na jeszcze więcej stylów gry. Granatnik, większy zasięg wybuchów oraz dodatkowy magazynek. Działo laserowe, wolniejsze przegrzanie, zerowy odrzut, szybciej podpala wrogów, przebija pancerz ciężkich wrogów, a te wzmocnienie jest dość częste w tym patchu i dotyczy szturmowców, tytanów, palowników i kolosów. Miotacz łukowy, zwiększony zasięg o dwadzieścia metrów, przeskakuje więcej razy i stunuje przeciwników, nawet szturmowców. Railgun zademonstruje tym, co zrobił z tym tytanem. Sojusznik plus dziesięć obrażeń, plus pięć punktów stagera. Karabin maszynowy plus pięć punktów stagera. Wielokalibrowwy karabin wyborowy przebija ciężki pancerz i również plus pięć punktów do stagera. Ciężki karabin maszynowy, tak samo jak poprzednik, przebija pancerz i dodatkowy stager. Wyrzutnia komando wymaga dwóch rakiet do niszczenia fabrykatorów przez ich mały rework. Miotacz ognia, obrażenia zwiększone o trzydzieści trzy procent, zadaje obrażenia przez ciężki pancerz. Automatyczne działko też przebija ciężki pancerz. Jak widać, mamy więcej opcji do mordowania większych wrogów, co jest bardzo dużym plusem. Przejdźmy teraz do najważniejszych zmian przeciwników, pomijając zmiany typu minus dziesięć H P dla zbieraczy czy minus piętnaście dla łowców. Kolosy mają obniżony poziom pancerza, porównywalny do szturmowca, którego pancerz też został zmniejszony w tym patchu. Dodatkowo ich plecy są podatniejsze na obrażenia. Jeden z wariantów otrzymał laserowe działko na miejsce wyrzutni rakiet.
Przednia część czołgów ma teraz silniejszy pancerz. Berserkery mają o dwieście pięćdziesiąt mniej życia, a sama głowa o dwadzieścia pięć mniej. Ich brzuch jest słabym punktem. Obrażenia pił zostały zwiększone. Niszczyciele mają życie obniżone o pięćdziesiąt punktów, a otrzymywanie przez nie obrażeń pogarsza ich celność. Rakietowy wariant ma ograniczoną ilość rakiet na jedno przeładowanie. Kanonierki również mają ich limitowaną ilość. Szturmowce, obniżony poziom pancerza, a pancerz pod nim jest dwukrotnie słabszy niż poprzednio. Atakowanie odkrytych kawałków ciała zadaje mu trzysta procent obrażeń, a sam szturmowiec atakuje o pięćdziesiąt procent mocniej. Tytany żółci, bardzo podobnie jak poprzednik, obniżony poziom pancerza oraz nowa mechanika. Jego brzuch może zostać zniszczony z większości uzbrojenia, a to skutkuje jego śmiercią. Aktualnie wszystkie wyrzutnie poza komandosem są w stanie zabić go jedną rakietą. Falownik, obniżony poziom pancerza, mniejszy zasięg macek oraz bierze jako cel najbliższego gracza. Same macki biją mocniej i wymagają mniejszej ilości obrażeń, by się wycofać. Na koniec najciekawsze wzmocnienia pozostałych manewrów. Półtonowa bomba w końcu zadaje obrażenia na obszarze, jaki wskazują efekty wizualne podczas wybuchu. Jest więc o wiele bardziej groźniejsza. Oswobodziciel zyskał po dodatkowe dwadzieścia pięć pocisków w każdej z broni oraz pociski zadają dwa i pół raza więcej obrażeń. Zwiększono mu też szybkość oddawania strzału. Orbitalne działo energetyczne w pełni samodzielnie zabija tytany. W związku z nadchodzącą przepustką gaz dostaje reworka, by bardziej wyróżniać się od ognia. Aktualnie orbitalny atak gazowy oślepia przeciwników, co sprawia, że dosłownie nie wiedzą, co się dzieje i atakują wszystko wokół. Ostatnią ciekawą zmianą jest to, że planety mogą mieć różne modyfikatory zależne od pory dnia, nocy lub wydarzeń na mapie. Przykładowo, modyfikator na gorąc w przypadku Hellmire aktywuje się tylko w trakcie ognistych tornad.